Witam bardzo serdecznie z tej strony Kmx112 i witam was oczywiście w kolejnym odcinku, w zasadzie to drugim, Super Mario Bros. 1985 roku. I już widać, że już wpadki robię, nie, czyli niedopuszczalne. Właśnie, oni wracają, my już niestety nie możemy. No i pięknie, za to mamy oczywiście dodatkowe życie. Wiecie co, ja sobie teraz w tym miejscu zapiszę. Dobra, udało się, ale wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Właśnie, że już w tym miejscu chciałem nie ten przycisk dać. Bo właśnie tak cały czas się mylę jeszcze z tymi przyciskami. Aha, dobra, to powinienem się rozpędzić. Dobra, ale tak czy siak mamy dodatkowe życie, więc jakby okej. Tak czy siak ja będę zapisywać i grać za bardzo to będzie mi niepotrzebne. Dobra. Aj, niestety oberwałem. O kurczę, trochę ciężki skok. Ale się udało. Ale to był ciężki. Dobra, Bowser, za pierwszym razem. Dobranoc. Dziękuję, Mario. Ale księżniczka jest oczywiście na innym zamku. No i zaczynamy czwarty świat. Powiem wam, że jak skończymy czwarty świat, to już będzie połowa gry. Więc bardzo się cieszę. O, to jeszcze, że zapis tak szybko się zrobił. To jest niesamowite. A to jest już drugi odcinek. Dobra, to jest Lakitu, chyba coś takiego właśnie on się tak nazywał. I on będzie nam rzucać właśnie takie niestety niemiłe rzeczy.
Zamiast takich dobrych, miłych, to niestety mamy takie złe rzeczy. Dobra, trudno, nie uzbiorę tego, ale to jest ważniejsze przejść, to przejść dalej. Podejrzewam, że jakiś tam sekret pominąłem. Okej, to się udało. Trochę szybko mi idzie. Ale druga część Mario nie będzie takie proste, ale oczywiście jeszcze będą te dodatkowe poziomy. Dobra, sobie zapiszę. No i tutaj także sobie zapiszę. Wow, wow, wow. No świetnie. Też mamy niestety ograniczony czas, to jest niestety przykre. No świetnie. I tak to planowałem. Trochę oczywiście oszukałem, bo powinienem, wiecie, pójść tam na dół. Tak, tam na górze możemy oczywiście przejść dalej, tylko że nie pamiętam, gdzie był Warn Zone. Okej, to jeszcze nie teraz, no ale... No świetnie. Dobra, to jakby chyba wiem, że już mogę tak pójść trochę na skróty. Nic się przecież złego nie stanie się. Dobra, to jeszcze raz pozbieram. Dobra. Ach, świetnie. Zachciałoby mi się to bardzo. No dobra, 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 już, już, już. Dobra, tutaj tak pomału. Trochę tak szybko. Ten tu oczywiście prosi się o lanie.
Dobra, więc tak, przechodzimy, pomijamy, bo możemy, to nie jest zabronione. Dobra, tutaj także możemy. O, szlak. Dobra, to jeszcze raz. Bo chciałem też wiedzieć, na ile to można te skróty wykorzystać, żebym wiedział po prostu. Dobra. Pieniążki się przydadzą. Aj, niestety. Ała, to niestety oberwałem. No i niestety spadłem. Dobra, to może tak, ja tego życia nie wezmę, bo to trochę utrudnia sprawę tak naprawdę. Więc tak, to ich po prostu pobiję. Dobra. Idziemy tutaj. Ty, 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 ty. Dobra, udało się. Nie chciałem używać Warp Zone'a, bo to wiadomo, mógłbym od razu pójść chyba do ósmego świata. A ja nie chcę tak za bardzo oszukiwać, więc dlatego sobie się wczytałem, żeby po prostu przejść normalnie. Bo po co ja będę tak za bardzo oszukiwał, to tak no, nie ma sensu. Wolę przejść po kolei, to przejdę po kolei. Dobra, na tyle ile możemy, to trzeba brać. No trudno, nie zebrałem, ale mam nadzieję, że to nie było takie... O kurde. No niestety, skopałem to i to dosłownie.
Dobra, hop. Dobra, to mnie nie chroni. Okej, to jest najwyższa nota, 5000, ładnie, ładnie. Idziemy do Bowsera. Jest oczywiście szybki save. I idziemy do niego. No, świetnie. O tak, to się powtarza. To jest to, co się nie będzie niestety powtarzać. To jest taki problem z tym zamkiem. Dobra, przejdziemy sobie na górę. Nie. Po prostu chcę odzyskać ten czas stracony. Okej, tak nie mogę zrobić. To może tak? No okej, no powiem, że... No, teraz zaczynają się pewne problemy, bo to jest zamek, który się powtarza. I trzeba wybrać odpowiednią drogę.
Nie, tak nie. Chyba że tutaj muszę zejść. Bo cały czas tylko tutaj nie byłem. A jest właśnie to możliwe, że trzeba właśnie tędy. Ta. O, świetnie. Dobra, ale już wiem, gdzie ja mam dalej pójść. Więc to mi pomaga. Ale to było sprytne. Powiem szczerze, to było sprytne. Dobrze, że ja mogę tak właśnie sobie zapisywać. Dobra, Bowser, dobranoc. Dziękuję, Mario. Ale księżniczka jest na innym zamku. No cóż, przykro mi jest. Dobra, dobranoc. Mam nadzieję, że to nie wróci do mnie, bo to byłoby przykre. No świetnie, no i wróciło. Nie, ja chcę wrócić do tego mojego zapisanego save'a. Dobra, to jeszcze miałem przez chwilę. No i świetnie. Dobra, więc tak, tutaj po prostu podskakiwać. Nic złego się przecież tutaj nie stanie. Dobra, to się już stało. Hop, hop, hop. No świetnie, zapomniałem wziąć tej gwiazdki. No dobra, no to są takie małe problemy. Takie błędy, które już nie powinny. Powinienem już to wiedzieć.
No wiedziałem, że tak się zaraz stanie, no. Że zaraz spadnę tam. No, świetnie. No dawaj, no wczytaj mi się to. Jakie to jest takie troszeczkę takie do kitu to zrobione, że nie chcę czasami się wczytać. Czasami się udaje, czasami nie za... Nie wiem jak, dlaczego nie chcę tak czasami to zrobić szybko. Dobra. Okej. Dobra, udało się. Bardzo dobrze. O, monetka, monetka, monetka. Trochę też to poziom się skrócę jednak. Wow. Dobra, było gorąco. Ale i mamy, proszę bardzo. Myk. Ty, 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 ty. No i bardzo się cieszę. Teraz rzeczywiście szybki save. I możemy biec. O, świetnie. Dobra, no dawaj. O nie, tylko nie ty. O, świetnie. No to teraz z młotkami jeszcze przyszedł. No to powiem jedno. Zaczyna się coś.
No nie, no to jest... Nie potrafię też wyczuć te skoki. To jest też taki problem mój. Nie potrafię wyczuć te skoki, naprawdę. No dawaj, wybij się na górę. Mario. No dawaj, no Mario, no. Nie potrafię tego zrozumieć. Wow. Dobra, jako że załatwiłem tego z rzucającymi młotkami. Nie! Powinienem sobie zapisać grę. No teraz no to za późno. No świetnie, i teraz będę się w to bawił. No świetnie. Naprawdę, ten rzucającymi młotkami to jest taki denerwujący kolega. Dobra, tu jest. Aha, czyli czas na... O, świetnie, no to teraz zaczynamy. No to widać, że teraz dopiero się zaczyna ta tak zwana zabawa. No świetnie. To trzeba się odbić na górze, żeby go pokonać. Dobra, udało się. Nie wiem jakim cudem, ale się udało.
No kurczę, no. O, świetnie. Dobrze, że nie zapisałem wtedy, kiedy ja spadałem. Ja cię kręcę. Co to jest? No. Do widzenia. Jest! Udało się. Okej. Idziemy dalej. No to nie było to łatwe, jeśli mam powiedzieć szczerze. Myślę, że sobie skończymy może do piątego. Czyli zaczniemy sobie. Wow, dobrze, że nie skoczyłem, ale co to jest? No, świetnie. No chyba, że jeszcze, może wtedy teraz skończę odcinek. Ja cię kręcę, co to jest? Dobra, no to świetnie mi poszło teraz. Co tu się tak dzieje? Nie wiem, ale pociski sobie latały. Nie wiem, o co chodziło. Dobra, skończymy sobie ten piąty świat. No właśnie, już po to było ten save. Ja cię... O nie, ale skopałem teraz. Zapisałem niestety, a ja miałem wczytać.
Nie, nie, te życie nie ma po co, to już mówię. Po co mi jest życie, skoro znowu się dzieje koszmar. A, świetnie. Dobra, ja spróbuję tędy. Niech zgadnę, to jest powtarzający się. Chyba tak. Może tak, ale jeżeli tak, to wybrałem dobrą drogę, bo tutaj właśnie powinienem pójść. Ja cię kręcę. Co jest grane? No powiem wam, że teraz to jest naprawdę ciężkie. Ja sobie zapiszę, bo tak już daleko jestem, to wiedziałem, że tak się stanie, to już tak przeczuwałem. Jest! Leżeć! Bowser! Chociaż to są tylko klony, to nie jest prawdziwy Bowser. Dziękuję, Mario, ale księżniczka jest na innym zamku. Jakbym nie wierzył. Dobra, ja sobie zapisuję w tym momencie grę i ja ją kończę. Drugi odcinek, a już zaczynamy szósty świat. No powiem wam, szybko to leci, bo tak nagrywam około pół godzinki, tak myślę, że starczy. Więc jeszcze jeden chyba odcinek zostanie nam do zrobienia, albo dwa. Ale jeszcze nie tylko, no bo jest... Mario trzeba, no Mario nie skończę chyba w 5 odcinkach.
Chociaż zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. No i co? Trzymajcie się. No i cześć. Nara.